Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Siemano wszystkim, Bartosz Urbański, MMA bądź na bieżąco, ze mną Josef Bratan, siemanko.
Siemano, siemano.
Stary, nie mogę zacząć inaczej jak te legendarne już w internecie live'y. Powiedz mi po pierwsze, skąd bierzesz te dziewczyny i jak w ogóle do tego doszło, skąd pomysł, bo powiem ci, że dużym echem to się odniosło.
No pomysł to był spontaniczny, gdzieś mówię, gdzieś tam podpatrzyłem, gdzieś tak, znaczy sobie podpatrzyłem, to wiadomo, bo w Stanach to tak to jest normalka, nie, wiesz, nie? I gdzieś tam, wiesz, padła propozycja, że dziewczyna była odważna, no to już, wiesz, to już dalej poszło, to już dalej już znasz historię.
Dalej już widziałem.
No. A co mnie podkusiło? Kurde. Nie wiem, no może spontan.
Ale jak ty oceniasz ten odbiór i to całe zamieszanie, które to wywołało?
Z 50 tysięcy mi przyszło followers. <laughs> To nie wiem, co mam powiedzieć.
Spodziewałeś się?
No nie, no ale wiesz, rekord chyba zrobiłem jeszcze, nie? 35 900 miałem w szczycie.
Powiedz mi, jak chcesz to teraz tak jakby wykorzystać, jak chcesz, jaki masz pomysł na kontynuację tego wszystkiego?
Zbałamucić jeszcze kilka szczeniaków, kurde, <laughs> do subskrybentów dorzucić i wciskać im drop co tydzień. Tak jak Nitro.
Tak jak nie. <laughs> Czyli patrzę, wiesz, masz cały plan długoterminowy, jak to wykorzystać.
No i jak? No i jak? No mordo, no przecież kurwa, ratę za Mercedesa trzeba zapłacić.
No pieniądze trzeba mieć, trzeba skądś brać. Josef, jak tam dzisiaj oceniasz swoją część, jak oceniasz swojego rywala i wszystko, co się tutaj wydarzyło?
Szczerze?
Szczerze.
Średnio pamiętam, bo wiesz, tam gdzieś tam sobie kurwa, wiesz, środek jakiś tam wjechał i coś, wesoło było, tam, znaczy wesoło, tam kurwa nudy były, ty, stypa, a teraz może pewno coś tam, bo tam ten pokrzyczeli za Amadeuszem chyba, nie? Bomba.
No to każdy się spodziewał, że będzie.
Bomba to jest świr, no to widzisz, no to właśnie takich to na panel można wpuszczać, widzisz, kurwa tamten, a tutaj to wiesz, to, co ja bardziej z tym Mateuszem Kaniowskim. <laughs>
No właśnie, stary, to miało być moje kolejne pytanie. Widziałem, że po pierwsze jakaś wymiana zdań, krótki face to face, o co chodziło, bo tak jak dobrze wiesz, mamy tu wywiady, nie wszystko widziałem.
Nie no, bo poddymia to też, wiesz, chciałem jego rzucić na tą samą jego gierkę, wiesz o co chodzi, ale widziałem, że tam spiął stringi, kurwa, jak ten, jak stał.
Czyli jednak coś tam zawrzało.
<laughs> No, znaczy nie, no wiesz, na śmiechy oczywiście. Tylko pokazałem mu, w jakiej sytuacji stawia. <laughs>
Ale chodzi ci głównie o to, jakie pytania zadaję na wywiadach i tak.
Nie no, śmieję się, wiesz, jakby rozumiem jego content, bo dlaczego on ma klikalność? No dlatego, że właśnie gdzieś tam, wiesz, takie mocniejsze te podkrętki daje. Także aż nie chcesz się z kimś kłócić, ale się pokłócisz, bo kurwa ten, wiesz, od razu już podkręca.
No Mateusz, wiesz, stara się, żeby widzowie dostali to, co chcą, ale mówię, ciekawa sytuacja, bo pierwszy raz widziałem, żeby dziennikarz, chyba pierwszy raz robił face to face.
<laughs> Ale on podobno miał przecież wchodzić do klatki, czy nie? Coś takiego słyszałem.
Nie wiem, nie znam szczegółów, ale na razie chyba z tego, co wiem, to nie chcę. Idziemy dalej. Powiedz mi, jak przygotowałem do walki, jak treningi, jak forma, jak się czujesz teraz obecnie?
Treningi, Jeżeli chodzi o treningi takie, wiesz, moje, takie, które ja zawsze robię, to tutaj bez zmian, cały czas jest robiony podjazd. A jeżeli chodzi o treningi MMA, no to robię sobie sparingi, jakieś notoryczne tam powtórzenia, wiesz, nie, ale jakby mocniej teraz dopiero będę, wiesz, bliżej tego wszystkiego, bo porozbijałem się i tak dalej, teraz sobie już automata sobie tylko wyrabiam, nie?
Rywal debiutuje, natomiast on miał przeszłość sportową.
No, no. Dlatego on ma presję po swojej stronie, wiesz, nie? Jakby nie mam nic do niego, bo wiesz, ja mówię, o tej osobie się dowiedziałem dopiero u włodarzy. <laughs>
Czyli nic nie było dzisiaj, w sensie nie macie żadnego konfliktu, będzie sportowa walka.
No, nie, no nie, no. Raczej chyba nie, jesteśmy kurwa ze świata muzyki, nie wiem co on tam gadał na wywiadach na mnie. Może coś gadał, ale może nie, wiesz, nie wiem, ja to mówię, na pewno ja nie będę, wiesz, smarował się ani wyzywał, bo od tego jest Amadeusz i bomba. <laughs> Bomba dobrze podkręca, widzisz, on może podkręcać sobie.
No on wszedł tutaj z buta w ten świat i chyba to jest takie miejsce, gdzie on się dobrze czuje i lubi te dymy. Widziałem nawet był liść, więc no face to face grube.
No tak, no. Także wiesz.
U ciebie widziałem, że Macias w ogóle zrezygnował przez chwilę z face to face'a, gdzie ty z Kaniowskim się zająłeś. Trochę zszedł na drugi plan. Nie za bardzo ewentualnie go lekceważysz, jak ty podchodzisz do jego umiejętności?
To nie jest lekceważenie, to ten, powiem ci tak, jakby ta osoba mi niczym nie zawiniła i jeżeli nie wywołali nas do face to face z ten, no to ja po prostu sam wymyśliłem sobie face to face, nie? A jakby bez nacisku, bo ja nie mam parcia, żeby się jakby, wiesz, tam gdzieś kurwa, bo mówię, to klatka będzie, no to wtedy będziemy mogli coś tam pokazać każdy ze swojej strony, a tak tutaj to bez spiny.
Dobra, Joseph, obiecałem krótki wywiad, więc ja tobie dziękuję. Czekam na kolejne live'y, co tam będziesz pokazywał w internecie.
To wpadaj, kurwa, wpadaj, mordo, tyle towaru, że sam nie przerobię.
Działaj, stary, dalej, bo jest to zabawne i na pewno się dobrze klika. No i czekamy też na twoją waleczkę, bo jestem ciekaw, czy pokażesz coś więcej jak z Narcyzem.
Na pewno, bo nie będzie parteru. A w stójce to tam gdzieś cały czas coś chciałem robić, pomimo tego, że byłem, wiesz.
<laughs> Dzięki.
<laughs> No.